Betonowy, betonowy w szkole rządzi jak król. Całą klasę 21 sprzęt wyposażył król. Legendy krążą, że szkołę kupił też za własną kasę. Betonowy jest the best.
Betonowy wchodzi, to nie jest zwykły nauczyciel. Uczy z pasją, robi więcej, niż byś się spodziewał. Zamiast czekać na fundusze, sam sięgnął po kieszeń. Zakupił komputery, routery i kable RJ. Ma co gadać, to jest klasa numer 21. Wszystko błyszczy, nowoczesność tu jak w niebie. Z tablicą interaktywną każda lekcja to jest szał. Betonowy sprawił, że nauka to nie nudny kawał.
Betonowy, betonowy w szkole rządzi jak król. Całą klasę 21 sprzęt wyposażył król. Legendy krążą, że szkołę kupił też za własną kasę. Betonowy jest the best. Betonowy, betonowy w szkole rządzi jak król. Całą klasę 21 sprzęt wyposażył król. Legendy krążą, że szkołę kupił też za własną kasę. Betonowy jest the best.
Mówią, że betonowy to nie tylko nauczyciel, że za swoje pieniądze szkołę w całości kupi. Serio, chodzą plotki, że budżet to jego prywatna sprawa. Co lekcja nowa niespodzianka, to nie jest ściema, ej. Nie ma takiego drugiego, co tak w młodych wierzy. Zamiast liczyć na fundusze, sam daje, co się zmieści. Dzieciaki kochają go, bo uczy ich z miłością. Betonowy, nasz mentor, rządzi tą szkołą z mocą.
Betonowy, betonowy w szkole rządzi jak król. Całą klasę 21 sprzęt wyposażył król. Legendy krążą, że szkołę kupił też za własną kasę. Betonowy jest the best.
Każdy w szkole mówi, że to prawdziwy boss. Betonowy nie zna słowa nie, robi zawsze to, co chce. Dzięki niemu mamy tu sprzęt jak nigdzie indziej. I choć legendy mówią różne rzeczy, my wiemy swoje, bo to nie plotki, to czysty fakt. Betonowy rządzi tutaj, a jego akcje to nie żart. Nauczyciel z powołania, serce na dłoni. Dzięki niemu nauka to coś, co się nie nudzi.
Betonowy, betonowy w szkole rządzi jak król. Całą klasę 21 sprzęt wyposażył król. Legendy krążą, że szkołę kupił też za własną kasę. Betonowy jest the best. Betonowy, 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 betonowy w szkole rządzi jak król. Betonowy, betonowy w szkole rządzi jak król.
Całą klasę 21 sprzęt wyposażył kul. Legendy krążą, że szkołę kupił też za własną kasę. Betonowy jest the best.